Dzień dobry, witamy wszystkich, zapraszamy na Akademię z okazji Święta Niepodległości. Chcemy w ten sposób uczcić wszystkich tych, którzy przelali krew za naszą ojczyznę. Zapraszamy.
Nadia.
A teraz poprosimy wszystkich, aby powstali, bo chcemy odśpiewać hymn narodowy Mazurek Dąbrowskiego.
Że pewno jeszcze Polska nie zginęła. Patrz, jaki on jest mały. No wiem. Patrz, jaki on mały. On ma tylko do góry jeszcze
Kto ty jesteś?
Polak mały.
Jaki znak twój?
Orzeł biały.
Gdzie ty mieszkasz?
Między
W jakim kraju?
Polskiej ziemi!
Czym ta ziemia?
Mą ojczyzną!
Czym zdobyta?
Krwią i blizną!
Czy ją kochasz?
Kocham szczerze!
A w co wierzysz?
Polskę wierzę!
Czym ty dla niej?
Wdzięczne dziecię!
Coś jej winien?
Oddać życie!
Poprosimy teraz wszystkie dziewczynki, aby wyszły do przodu, dobrze? Zaśpiewają teraz piosenkę pod tytułem Rozkwitały pąki białych róż. Wśród tych dziewczynek znajdują się również laureatki konkursu piosenki patriotycznej.
Rozkwitały pąki białych róż, wróć jasienku z tej wojenki wróć, wróć, ucałuj jak za dawnych lat, dam ci za to różę najpiękniejszy kwiat. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat, dam ci za to różę najpiękniejszy kwiat. Już przekwitły pąki białych róż, przeszło lato, jesień, zima już. Cóż ci teraz dam, jasienku, hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej. Cóż ci teraz dam, jasienku, hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej.
Na środku zostanie Zosia i Dominika, które odpowiedzą, odpowiedzą wszystkim na trudne pytanie, co to jest Polska?
Co to jest Polska? Spytał Jaś w przedszkolu. Polska to wieś I las, i zboże w polu, i szosa, którą pędzi do miasta autobus, i samolot, co leci wysoko nad tobą. Polska to miasto, strumień i rzeka, i komin fabryczny, co dymi z daleka, a nawet obłoki, gdy na niebie mkną. Polska to także twój rodzinny dom, a przedszkole? Tak, tak, i przedszkole, i róża w ogrodzie, i książka na stole.
Zapraszam teraz wszystkich chłopców, aby ustawili się w dwa szeregi.
Polska.
Pierwsza drużyna odmaszerować do drugiego szeregu. Druga drużyna odmaszerować. Wszyscy proszę być ustawieni. Stańcie teraz. A na środek zapraszamy Lenę, która wygrała konkurs piosenki patriotycznej i zaśpiewa wszystkim piosenkę pod tytułem Czerwone Jabłuszko.
Czerwone jabłuszko, przekrojone na krzyż. Czemu ty, dziewczyno, krzywo na mnie patrzysz? Gęsi za wodą, kaczki za wodą, uciekaj dziewczyno, bo cię powodą. Ja ci buzi dam, ty mi buzi dasz, ja cię nie wydam, ty mnie nie wydasz. Mazurek, Mazureczek, oberek, obereczek, kujawiak, kujawiaczek, chodź Maryś, chodź, chodź, chodź. Czerwone jabłuszko po ziemi się toczy, tego chłopca kocham, co ma czarne oczy. Gęsi za wodą, kaczki za wodą, uciekaj dziewczyno, bo cię powodą. Ja ci buzi dam, ty mi buzi dasz, ja cię nie wydam, ty mnie nie wydasz. Mazurek, Mazureczek, oberek, obereczek, kujawiak, kujawiaczek, chodź Maryś, chodź, chodź, chodź.
Dziękujemy, Lena. A teraz zaśpiewa dla nas Igor Ners, który również wygrał konkurs piosenki patriotycznej, a zaśpiewa dla nas a cappella piosenkę Rozkwitały pąki biały róż.
Rozkwitały pąki biały róż. Wróć, wiateńku, starzonieńki, wróć, wróć, ucałuj, jak za dawnych lat. Dam ci za to róż, najpiękniejszy kwiat. Wróć, ucałuj, jak za lat. To róż najpiękniejszy kwiat. Rozkwitały pąki biały. Mama wytula,
A teraz zaśpiewamy piosenkę Przybyli ułani. O, jest tutaj, jest
Uwaga!
Uwaga, uwaga, wszyscy siadamy. Zapraszamy teraz dziewczynki z, najstarszej, z najstarszej grupy, które zaśpiewają piosenkę Płynie Wisła, płynie.
Jesteśmy w naszym domu.
Płynie Wisła, płynie po polskiej krainie, po polskiej krainie. Zobaczyła Kraków, pewnie go nie minie. Zobaczyła Kraków, pewnie go nie minie. Zobaczyła Zobaczyła Kraków, go pokochała, go pokochała, a do Bóg miłości swego okazała, a do Bóg miłości swego okazała.
A teraz, na koniec, chcemy odtańczyć nasz taniec narodowy polonez. Zapraszamy, panowie proszą panie. Jeżeli ktoś z widowni ma chęć z nami zatańczyć ten taniec, jest on prosty, to zapraszamy. Panowie proszą panie i ustawiamy się jeden za drugim.
Panowie.
Ostatnia szansa.
Może na bis.
Czy kogoś mamy? Uwaga!
Bardzo dziękujemy za uwagę i za oklaski. Dziękuję.
Ja, jeśli mogę, strasznie Wam dziękuję. Byliście cudowni. Cieszę się, że zaprosiliście nas do przedszkola. My też jesteśmy jeszcze mali, chociaż troszkę więksi od Was, ale jeszcze niektórzy sześciu lat nie pokończyli i całkiem niedawno chodzili do tego przedszkola. Bardzo Wam dziękuję. Pięknie śpiewaliście, pięknie tańczyliście. Wzruszyłam się kilkakrotnie. Zapraszam Was do szkoły, jak już podrośniecie troszkę. Też tam przygotowujemy podobne przedstawienia. Nie wiem, czy tak piękne jak to dzisiejsze, ale naprawdę wystąpiliście cudnie. Paniom gratuluję. Wiem, ile to jest pracy. Pracowałam w żłobku, w przedszkolu, pracuję w szkole wiele lat i wiem, ile za, samozaparcia trzeba, żeby przygotować y, takich aktorów do wystąpienia. Bardzo Wam dziękuję. A żeby nie było tak, że przyszliśmy tak sobie tylko po prostu, chciałam Wam wręczyć tutaj od całej naszej klasy podziękowanie, taki drobiażdżek może na Twoje rączki, bo Ty taki mężczyzna jesteś piękny. Dla wszystkich dzieci, które są tu obecne, o, oczywiście oprócz nas, bo my nie jemy słodyczy. <laughs> Bardzo Wam dziękuję. Bardzo.
My również na pamiątkę wspólnie spędzonych dzisiaj chwil chcieliśmy upamiętnić te, to spotkanie patriotyczne taką pamiątką z naszego przedszkola. Może nieraz pani wykorzysta, właśnie wprowadzając dzieci w taki świat.
Dziękujemy. Dziękujemy serdecznie. Dziękuję bardzo. Dziękujemy. Brawa jeszcze raz, słuchajcie, dla aktorów.
A teraz zapraszamy.